Cześć, z tej strony Hulk, ja was witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj po kilkudniowej przerwie wracam do was karaoke, a specjalnie dla was z pozdrowieniem dla wszystkich, tylko ona jedyna, zespół M I G, a więc śledzę was buziaczki, moi kochani, wielkie pozdrowienia dla was wszystkich. No i co, żeby nie przedłużać, to lecimy. Dajcie brawo, otuchy i lecimy. Zapodam muzyczkę. I, i startujemy, moi kochani. M I G, Marek Gwiazdowski, tylko ona jedyna. Ja tak bardzo ją kocham, chciałbym być tylko z nią. Kiedy na mnie spogląda, ja wierzę w miłość tą. Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś w sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co mam. Tylko ona jedyna. Chcę wyrazić co czuję, lecz brakuje mi słów. Dziś za wszystko dziękuję, ja zawsze będę twój. Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś w sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co mam. Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś w sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co mam. Uuu. Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta, właśnie taka dziewczyna, która coś w sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co mam.
Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta. Właśnie taka dziewczyna, która co w sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógł mi dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co mam. Tylko ona jedyna, tylko taka jak ta. Właśnie taka dziewczyna, która co w sobie ma. Nie ma większej miłości, jaką mógłbym jej dać. Moje serce jest dla niej, dla niej wszystko co mam. Tak, moi kochani, to był MIG z repertuaru MIG i Ona Jedyna. A więc, moi kochani, jeżeli wykąt Ci się podobał, daj kciuka w górę. Jeśli chcesz, masz ochotę, to komentuj. Jeśli chcesz, to też udostępniaj. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, to subskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco. Odsyłam Cię też do innych moich po lewej stronie, do innych moich karaoke. Po prawej masz logo, gdzie po kliknięciu również zasubskrybujesz kanał. No i co? Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Buziaczki ślę do Was wszystkich. No i co, moi kochani, no i trudno, widzimy się w kolejnym odcinku na kanale Hulka, na który Cię już bardzo serdecznie zapraszam. Piątka.